Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i tym razem przychodzę do Was z filmem, w którym robimy haul takich ozdób świątecznych. No tutaj tak lukanąć możecie, że trochę tego jest. Jak mam być szczera, jeszcze tu mamy jakieś inne rzeczy. Tu na portalu też z boku mamy skrzynkę, jakieś tam bombeczki. Ja w ogóle powiem Wam na szybko, że zakupiłam te przepiękne róże, ale zaraz przejdziemy do szczegółów, więc zrobimy haul, potem udekorujemy tutaj wszystko, więc no, dekorujcie ze mną dom. E, no, zostawiajcie łapeczki, subskrybujcie, jak jeszcze tego nie robicie, a ja zabieram się za wiadomo co, dekorowanie. Coś wspomniałam o tych różach, to właśnie jak widzicie, pierwszy element, czyli choineczka stoi, mamy lampki, te tradycyjnie w sumie rok temu były te same, więc aż tak się nie będę wypowiadała, ale też zakupiłam w Action, w ogóle jakby kogoś też interesowało, to w Action kupiłam e, takie piękne, wielkie, czerwone róże, jeszcze były w drugiej wersji kolorystycznej, ale no w sumie mogę Wam zdradzić na początku, a czemu by nie, że w tym roku postawiłam, jeżeli chodzi o ten kącik tutaj taki, wiecie, świąteczny, że dwa kolory, bo będą dwa kolory. Pierwszy to jest czerwień, co już możecie po moich różach zauważyć, natomiast drugim kolorem będzie, uwaga, uwaga, kolor różowy. Jeszcze takiego połączenia tutaj nie było, więc mam nadzieję, że bardzo ładnie wyjdzie. No, tak jak widzicie, tam bombeczki są czerwono-różowe, skrzynka też jest czerwona, tu mamy jeszcze więcej czerwonych rzeczy. Ja się też klimatycznie e, ubrałam w taką piękną sukienkę z pięknym kwiatem tutaj. Mam też w ogóle pazurki takie e, świąteczne, zrobione jak zawsze pani Kasia, e, no spisała się na medal, to też pewnie na jakichś przebitkach Wam wrzucę. No i dobra, przechodzimy bez zbędnego gadania. Tutaj ja sobie, uwaga, <laughs> bliżej przysunę. Chcę zauważyć, że coś tu się sporo tego wszystkiego dzieje. Zamówiłam właśnie w Sinsayu, tutaj w ogóle za mną też ten napis taki e, ho ho ho, to prawda mam ho, e, też jest z Sinsaya. Postaram Wam się wszystko mówić, co i jak, jakby ktoś był zainteresowany kupieniem. Dobra, lecimy od razu od pierwszej rzeczy. Ona jest w ogóle taka misterna trochę, więc musimy uważać. Wyjdzie tak o łatwo, dobra. Zdejmujemy taką folię bąbelkową i mam, zobaczcie, taką przepiękną choineczkę. Z kolejną rzeczą. I tym razem jeszcze w takim opakowaniu mamy coś mniej więcej takiego, taki a la prezencik. Kolejna rzecz. O, a to jest mega ładne, moi drodzy, ponieważ mamy tutaj taki fajny świetniczek, taki domek. Tu z tyłu się wkłada tea lighta i możemy sobie właśnie zapalić. Żeby Wam tu dalej pokazać, bo to jest dużo przepięknych rzeczy. Może to Wam pokażę. To są ogólnie takie wieszaczki. W ogóle jak je zobaczyłam, to się zakochałam, są mega cute. Skojarzyły mi się zwłaszcza z takimi pięknymi suknie, sukniami wręcz, nawet nie sukienkami świątecznymi, coś w tym stylu, co mam na sobie. I stwierdziłam, że kupię sobie, one są właśnie takie, wiecie, podwójnie sprzedawane. A weźmy coś takiego, wiecie, surprise'ik, bo ja w sumie nie mam pojęcia, co w tym kartoniku będzie. O, a już widzę też figurka, e, taka bardzo, bardzo ładna, taki, uwaga, uwaga, Taki ludzik piernikowy, w sumie taki ciastek, tak go nazwijmy, też taka figurka do postawienia. O, w ogóle kapciuszki tutaj takie piękne, cute z laseczkami, takie, no kolorystyka, ja w ogóle mam na kciuku laski. <laughs> Z takich ciekawostek z serduszkami. Idziemy dalej, tu trochę szeleści, ale jest to coś takiego, wiecie, do położenia, na przykład ja też zawsze jak dekoruję, no to portal i stwierdziłam, że to może bardzo ładnie wyglądać na tym portalu. Jakiś papier, dobra, czekajcie, przybliżymy to sobie tutaj. I uwaga, uwaga. Owinięte i bardzo dobrze, żeby się nie potłukło. To jest duże, Wam powiem. Tu mamy dół, jest to taki, wiecie, na przykład na ciasteczka, na pierniczki. Przecież to będzie zarąbiste, żeby tutaj wrzucić do środka. Nałożymy naszą pokrywkę, tylko delikatnie. I mniej więcej daje nam to taki przepiękny efekt. No coś tutaj takiego wielkiego, co już widać na pierwszy rzut oka. No i to w sumie najbardziej pokazuje i oddaje kolorystykę świąt moją w tym roku, czyli właśnie różyk z czerwonym. Mam jeszcze taką skarpetę fajną, czerwoną. I w tym kartoniku, uwaga, co... O, a to jest mega ładne, Wam powiem. To jest przepiękne. Mała, przepiękna tego typu choineczka. Idziemy do kolejnych jakichś tutaj, wiecie, rzeczy, bo one są w kartonikach dla bezpieczeństwa. O, a tu mamy kubek. Ja kocham kubki na takie, wiecie, jakieś kakałko. Taki wielki, piękny, taki ciasteczkowy. Jest bardzo ładny. Taka fajna poduszka w kształcie takiego cukiereczka. Mamy tutaj taką poduszkę, taką śnieżynkę. O, to też będzie chyba ładne coś. W sumie wszystko jest ładne. Mam laskę cukrową, można sobie jakieś, wiecie, słodycze tutaj. A, ale ładne, zobaczcie, taka latarenka do postawienia. Zobaczcie, to jest przepiękne, czekajcie. Tadam! A, nie, tył naprzód. Mikołaj trzymający. Uwaga, wyjdzie? Wyjdzie? Nie. Mamy tutaj taki przepiękny świeczniczek w kształcie takiej, no w sumie jest taki cukiereczek i tu mamy drugi taki sam. Bez dziadka do orzechów świąt by nie było. Malutki to od razu sobie wezmę i postawię gdzieś tu na dole. E, oraz jego mamusia, oczywiście to jest moja interpretacja, żeby nie było. <laughs> Oraz jego mamusia, właśnie taka większa tutaj do postawienia sobie właśnie przy choince. Pięknie i będą nam e, stały. Takie słoiczki. I uwaga, co mamy na górze? O, zobaczcie, ale przepiękne, taka, uwaga, taka choineczka. Pierniczki, cukiereczki dać. E, przepięknie to wygląda. To jest z kolei takie mniejsze, więc wiadomo, do jednego coś tam jednego, do drugiego coś innego. Zobaczcie, warto było czekać, ponieważ mamy taki piękny talerzyk. No i jest to taki pierniczkowy domek. Tu jak widzicie taki karton większy. E, dobra, jestem ciekawa, co się w nim kryje, bo wydaje mi się, że wiem, ale czy wy wiecie? Czy wy jesteście na to gotowi, moi drodzy? Tada! Taka piękna latarenka. Że to jest takie obłędne, takie wielkie, wiecie, żeby to postawić. Zwróćcie uwagę, jakie to jest wbrew pozorom wszystkiego duże. Właśnie tutaj posprzątałam kartony, kartoniki i tak dalej. No i ogarnęłam też baterię, więc możecie zauważyć, jak tutaj latarenka już pięknie świeci, takie lampeczki dookoła. Tutaj proszę bardzo, nasza kolejna rzecz, kolejna latarenka także świeci, bo tutaj też ogarnęłam baterię. Tu są, od razu mówię, są mniejsze, tam są większe.
No, więc trzeba było to wszystko poogarniać i zaczynamy dekorować. Ogólnie zacznijmy od tych bombek, bo ja w sumie założyłam, że nie chcę, żeby ta choinka, wiecie, była taka, że jest cała w bombkach i tak dalej. Są te duże róże, jak widzicie, one są olbrzymie i one w sumie, no, zapełniają też dość mocno tą choinkę, więc myślę, że w ogóle, bo mam, o, pokażę Wam, tutaj na portalu mam w sumie dwa zestawy właśnie tych bombeczek i mi się, no w sumie osiem, więc wydaje mi się, że jak powiesimy te wszystkie, to już będzie tak idealnie. Też podobne mam wrażenie trochę vibe'em do kwiatków, no bo zobaczcie, tu mamy przepiękne róże, a tutaj mamy takie szyszko kwiatki, nie wiem, bo mi się i trochę z szyszką kojarzą, i trochę z kwiatkami, więc dobra. Oficjalny moment, tylko jeszcze nie wiem gdzie. Myślę, że tak tutaj można dać w sumie ładnie, bo tak bliżej tych czerwonych róż ja mam ogólnie w planie jednak, że powiesić to bardziej takie e, różowe. W ogóle widzę, że tak jak czerwone mają złoty tutaj ten czubeczek i sznureczek, tak te mają srebrny, więc w sumie fajnie, bo Wam powiem, że od Wielkanocy ja uwielbiam połączenie w ogóle złota ze srebrem i możecie pisać, czy zastanawialiście się kiedyś nad tym, żeby na przykład na stole wigilijnym zrobić coś takiego, że jak macie, wiecie, sztućce, to na przykład dać, nie wiem, złoty widelec, a srebrny nóż. Bardzo ładnie to wygląda. Co prawda nie wiem, czy da się kupić y, aktualnie takie, wiecie, komplety, y, żeby były pomieszane od, od początku, ale jeżeli kupicie oddzielnie złoty komplet, oddzielnie srebrny, to możecie fajnie tak pomieszać i bardzo ładnie to wygląda. Wspinamy się, moi drodzy, na wyżyny, wyżyny choinki, po to, żeby ją udekorować i dajemy tutaj różową bombeczkę. Tutaj, proszę bardzo, przepięknie, z kolejnej paczuszki. A w ogóle ja pasuję, w ogóle tutaj taki kwiatuszek, dopasowałam się, ja mam fazę na kwiatki na choince. Będzie jedna z najwyżej powieszonych bombek. Dobra, ostatni róż. Czubek jest. Po kompromisach, po rozkminach, tadam, czerwono-różowy, idealnie w ogóle się, wiecie, dopasował. E, możecie go właśnie jeszcze z bliska sobie zobaczyć. Choinka jest, ja tak jak wspominałam, ja nie chciałam tutaj mega dużo bombeczek, wystarczy tyle, ile tego jest. Dół pod choinką jest gotowy, przechodzimy tutaj na nasz portal. Hmm. Tak, to przestawmy na razie tu dalej, bo ja bym chciała tu blisko choinki tą skrzynkę. Dziadek też. Bierzemy skrzynkę, piszcie, czy już list jest wysłany, czy będzie dopiero wysłany, bo jak coś, to proszę wrzucać. A zobaczcie, muszę się pochwalić tym, ja kocham takie rzeczy. Zapraszam Was tu bliżej, moi kochani. Tadam! Tutaj Mikołaj może zabrać wszystkie listy, więc jak napiszecie, wrzucicie, to Mikołaj je odbierze i zabierze. No w ogóle byłam na filmie, mogę Wam tu już tak zdradzić, że byłam na filmie Czerwona Jedynka, takim fajnym świątecznym i tam, wiecie, cały świat Mikołaja i tak dalej, to właśnie Mikołaj tutaj po to przychodzi i potem leci do siebie z powrotem. Tylko jednego może dorzuciłam. Nie wiem, czy ona tu została. A ten dziadek tam pasuje. Tu mam naszą latarenkę, ona jest dobra, żeby tak może bardziej na środek naszego takiego ciastka postawić gdzieś.
Tak ją postawimy, to tutaj to dałam, zgasiłam specjalnie światło, ale portal jest w ogóle gotowy. Za sekundę wstanę i Wam zrobię taki tour po wszystkim, co my tutaj mamy. No, ale w ogóle ta latarenka, jestem taka mega się cieszę, że ona świeci. Dobra, wstajemy, robimy tour. O, taki barankowy i tu mamy tą czerwono-różową laskę. Dobra, podnosimy się razem wspólnie. I tak, co my tu mamy? Choineczka. Góra, kokardeczka, tak jak już o niej trochę wspominałam. Schodząc niżej, bombeczki czerwono-różowe, takie szyszko-kwiatki bym to nazwała. No róże, w tych różach jak zobaczyłam je w Action, stwierdziłam, mhm, w tym roku te róże wylądują na mojej choince. No jak widzicie, zresztą tak się stało. Co my dalej mamy? No, zniszmy się już trochę tak porobimy, ale jeżeli chodzi o to, to siatki jakieś tam takie, wiecie, ale od prezentów po prostu, żeby dół przykryć. No i mamy też tutaj właśnie myszki moje dwie, mamusia i synuś, i latarenka świecąca, no po prostu hit. Jestem zawsze zakochana w takich rzeczach. Dobra, idziemy na portal, bo na portalu troszeczkę pozmieniałam, a wam nie wszystko zdążyłam pokazać, więc tak. Zacznijmy od tej strony może. I dziadek do orzechów. Możecie w ogóle się tak przybliżyć, to mi będzie też łatwiej Wam pokazywać. Piękny dziadek do orzechów, skrzyneczka, tak jak wspominałam, listy można wrzucać już. I tak, figurka, ciastka, ludzik właśnie z piernika. Do tego tutaj ta latarenka na tea lighta, właśnie możecie sobie, wiecie, włożyć i też będzie klimat. Tu położyłam to takie z bawełną i tak dalej, taką dekorację ozdobną. Zazwyczaj miałam na przykład jakieś takie wieńce czy coś, a teraz mam taką bardziej leżącą. I przechodząc dalej, świecące tutaj nasza latarenka, no po prostu z tym reniferkiem, taką choineczką, obłędne definitywnie. Dalej idąc mamy również choinkę. Sinsaya, taka pięknie pachnąca świeczka w kształcie takiej bombki, no po prostu coś obłędnego i też zależało mi, wiecie, żeby tutaj dać taki klimacik, akcencik tego różu po prostu, bo róż tutaj również przeważa i pasuje i róż tutaj również jest z taką premedytacją dodany. I ostatni element to jest ten domek, tutaj można nawrzucać ciasteczka piernikowe, ludziki i tym podobne, to się zaraz tym zajmę. Jezu, jakie to jest cute, że on tak tutaj wystaje, no po prostu coś przepięknego. Właśnie udekorowaliśmy tutaj razem u mnie przepięknie ten kącik świąteczny. No, co roku staram się właśnie, żeby była inna kolorystyka i w tym roku definitywnie moje serduszko skradło różowy z czerwonym. Jak zobaczyłam to połączenie, to stwierdziłam, że mhm, to jest właśnie to, czego szukam, to co w tym roku chciałabym zrobić. No i tak właśnie mi się udało w tym roku udekorować. Tutaj właśnie też trochę choinka zasłaniam, przesunę się, bo choineczka przepięknie wyszła i ktoś by właśnie powiedział, Iglaste z kwiatkami, takimi jeszcze różami, że mm, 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 aczkolwiek jak widzicie, moim zdaniem wygląda to obłędnie. Do tego taki akcencik kokardeczki na szczycie, bo ja bym nie była sobą, gdybym jakieś kokardeczki tu jednak no nie przemyciła, tym bardziej, że w tamtym roku nie było kokardeczek u mnie. No i co, możecie pisać, jak Wam się podoba, może kogoś zainspirowałam. Większość, no w sumie na bieżąco Wam mówiłam, co skąd jest, ale większość jest właśnie z Sinsaya. No więc możecie ogólnie jeszcze zostawiać łapki w górę, jak film Wam się spodobał, możecie subskrybować, jak tego nie robicie, bo to nie koniec świąt u mnie na kanale. No i dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia, pa pa! Możecie wpadać na Instagrama, bo na pewno jakieś fajne fotki i reelsiki wlecą.
Let it Let it snow. Let it.